Uwaga, uwaga, drodzy widzowie. Oto profesjonalne wczucie się w dubbing przez Sonię. Jak ja czujesz się. Nieważne. Nie, to jest profesjonalne. Nie chodzi mi o to. Jest. Nie, ch nie chodzi. Nie, cho nie chodzi mi. Ch, ch,

<śmiech> kurwa <śmiech> kurwa. <śmiech> Nie, nic nie jest w porządku For Forever, kurwa <laughs> Czy mała <laughs> Co? Nie, nie możesz, Soku Wyjdź, dobra? Wyjdź Nie, nie zawracaj mi dupy, dobra? Wyjdź, wynocha Pa, zamknij drzwi Nie, nie możesz Do widzenia Zejdź mi z oczu, wynocha Kastor? Kurwa, ale to nie ma być pytanie! Dobra, jeszcze raz. Kastor, Kastor. Kurwa. Gościu masz zjebane imię, nie mogę go wymówić. O Boże! Kochana jesteś! To brzmi jak nie wiem, jakieś. kochaniutka. Jak, jak, jakbym, nie wiem, miała nas radziej na mordę za chwilę. To, to nie da się tak zrobić, tego nie da się. Jak ja mam zagrać, że się wystraszam? Weź mnie ktoś wystrasz. Jackie! Nie śpi? Weź mnie wystrasz. A idź, ty z tą się nie napracować. O, domyślam się, że jest ci ciężko. Ale ja nie mogę. Co? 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 Ja wszystko mogę. Dobra. Uli, że jest. <laughs> Ja mam dość, mam dość, tego gardła, Boże Święty! Można gdzieś gardło wymienić? Kochaniutka! O Boże, uwielbiam jak mnie obrażasz. Myślę, że to jest twoje hobby, a to jest moje... Moje... Nie wiem, mój fetysz. DZIĘKUJĘ, Aili! DZIĘKUJĘ! Jedno wielkie dzięki! Na imię mam kurwa. Ja powinien puknąć się w łeb, w głowę. Halo, halo, wiecznie czekać tu nie będę, czas mi leci. Tik tak, tik tak, tik tok, haha. Znaczy co? Gardu, który nóż sobie wybierasz, kurwa. Ten po prawej czy ten po lewej? Uwaga, uwaga, tryb... Eee... E, flirciarski modon! I przepraszam, nie miałam wyjścia. Nie chciałam, żeby i to skończy. Kurwa. No Boże, czy ja mogę być normalna i normalnie to nagrać? Wyślijcie mnie do psychologa. Przeszkadzam całe życie. O kurwa, nie zesraj się. Tak myślę, że też by to pasowało, co sądzisz? A ty. Mm. Hej rydowa z grana para. No oczywiście. Od razu Ci pomyślałem, No po prostu... Wiadomo. Ech, co za urocze spotkanie. Jaka szkoda, że wciąż na was padam. Tak, haha. Ha. Kurwa. No, nie umiem! No, ja nawet nie wiem, jak ja mam zacząć z tych krzesł. Tu... Kurwa. Ja pierdolę. Jak nie gardło, to się pierdolę w biurko. Jeba niutkie, ptaszyszka. Ptaszyszka. Dobra, stop. Wytniesz to. Potrafisz wywołać śmierć?